Moi mili, czy to jest ptak? Czy to jest samolot?
Lądujemy tutaj.
Ja by... Tam? Na laboratorium?
Tam jest duża skrzynia z zaopatrzeniem.
Nie. Dawaj.
Ej, ale ja nic nie mogę.
Wylądujmy tutaj.
Weź, możesz mapę?
Ja nie mogę, dlaczego? Nie mogę nic zrobić. Dlaczego nie mogę wyskoczyć?
A naciśnij E.
No to jedziemy, szykujcie się.
O, teraz, dobra.
A, bo to ja.
No idzie. No idzie, lecimy.
Tam.
Tam, gdzie lecą te kolorowe pociski?
Kolega się odłączył już. Ja tobą steruję?
No. Tak.
O, tu.
Bo ja podążam za tobą, jak kliknę E, to...
Wylądował blisko mnie.
O, smok.
Moja tarcza jest gotowa.
Mhm.
Proszę Państwa, moi mili, w ogóle, bo się tak nie przedstawiliśmy. Z tej strony DUAlle, a to jest nowość, nowość dla nas.
Rozwaliłem wrogą osłonę. Przeładowuję. Jeden leży.
Apex Legend.
Apex Legend, dokładnie.
Mamy tutaj jakieś...
O, Jezus, mam jakąś tam broń.
Ja też coś chyba mam.
Dobre wieści.
Znalazłam tu dodatkowe zaopatrzenie.
Jak chcesz, to tu jest jeszcze.
Nie ma za co.
Mam coś.
O, tu jest.
Hej, strzelają do mnie!
Spokojnie. I teraz trzymać się razem.
Załatwiony. Kolejny padł, brachu. Dobra, ładuję osłony.
Ej, co on tam sam katuje?
No, chyba. Gdzie ty jesteś? Ej, bo już ktoś do mnie strzela.
Ja strzelam. Ja tu jestem. Chodźmy do niego może.
Aha.
Bo chyba gościu jest dobry, z tego co widzę.
Bracia, jestem pod ostrzałem!
No idę, idę już.
Rozwaliłem wrogą osłonę. Przeładowuję.
O.
On się odłączył, kurczę, niepotrzebnie.
O, są jeszcze jakieś skrzynie. Może lepsza broń będzie.
Tam smok se lata, nie?
Może będzie lepsza broń, bo...
Przeładowuję.
O!
Ostatni padł. <laughs> Uderzyli o ziemię szybciej niż moje bombardowanie.
Ej, kurde, dobry gościu.
<laughs> Wygląda na to, że jestem nowym liderem zabójstw.
Dlaczego ja mam tylko tutaj 20?
Pierwsza krew. Dobra robota.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś? Co się dzieje?
Nic, zbieram lepszą broń po prostu.
A, okej, okej. Dobra, to nie krzycz na mnie.
Jesteśmy wewnątrz pierścienia.
Nie, ja nie wszystko mówię.
Jedno zmartwienie z głowy.
Ej, poczekajcie na mnie, bo... Jak tak...
Znaczy ja też go, nie, on gdzieś se poszedł znowu.
Żebyśmy tak chociaż mniej więcej razem byli, bo tak to...
No też właśnie chcę do niego iść. A dobra, to poczekam na ciebie.
Ja tu się rozglądam, bo...
Muszę trochę podładować osłony.
Chodź.
Tam powinien ktoś być chyba.
Zrzut zaopatrzenia w drodze.
Idziemy do niego. Niepotrzebnie się odłączył chłop.
Zrzut zaopatrzenia. Kocham je.
No trudno, no.
Co to jest to?
Co? Tu są ten.
Mam materiały.
A, no.
A dobra, jest i gościu.
Wytwarzam przedmiot, ale jestem w gotowości.
Wytwarzam przedmiot, ale pozostaję skupiona.
Nie wiem, no ja bym to okupowywał tutaj. Po prostu i kutabanił.
No ale trzeba coś postrzelać się, bo... A tam coś się dzieje.
Nie.
Chodźmy w tym kierunku.
Tam się coś dzieje. Co on tu robi?
Nie, on wytwarza przedmioty. No gościu ogarnia tą grę ewidentnie.
No. Dobra, no idźmy gdzieś tam.
Idę za nim.
Chodźmy tam.
Nie ma problemu.
Zginiemy, to zginiemy.
Tak, no. Jak mam być szczery, no to za jakąś minutę będę miał godzinę w tej grze, więc jest fajnie.
Gościu tarcze jakieś ma, kurde.
Tak, bo ten wojownik może mieć tarczę.
Tu nikogo nie ma? Serio? Co tu jest grane?
Dobrze poszliśmy.
Wróg w polu widzenia. Cel w polu widzenia.
No.
Aha, jest, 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 no. Uciekałem tam.
Nie no, nie będę go...
Dobra, idziemy.
<laughs> O, poszedł.
O kurde. No poszedł, poszedł, lecimy.
Fajnie, że tu z wysokości się nie ginie.
Kontrol naciska, jak sobie biegniesz, to wtedy...
Uwaga! Zaraz zacznie się ostrzał! Wroga osłona rozwalona.
Zauważyli mnie. Strzelam to.
No ile?
Dostałem. Przydałoby się pomoc.
Leciłam. Mają cię na celowniku.
Co tu się dzieje?
Przeładowuję. Ładuję osłonę.
Zniszczyłam osłonę wroga.
Jest gościu.
Zauważyli mnie. Strzał. Rozwaliłam wrogą osłonę.
Załatwiony.
Przeładowuję.
Obrywam.
Coś tam dostał.
No, do mnie też coś dostał. Osłonę ma.
Dostałam!
Nie, nie żyje.
Potrzebny sanitariusz.
Wroga osłona rozwalona.
Nie będzie bolało, nie ruszaj się.
Już cię opatrowywuję.
Dzięki. Ale tu jest głośno strasznie.
Obrywam. Przeładowuję.
Dobra.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Leczę się, osłaniajcie mnie.
Muszę trochę podładować osłony. Muszę się uleczyć.
Strzelam.
Przeładowuję. Opatruję się. Będę uważać.
Gościu tu cały czas jest?
Nie.
Coś tam dostał.
Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję. Przeładowuję. Potrzebna mi chwila na połatanie. Zostawili mnie. Jestem pod ostrzałem.
A, kurde.
Powalili mnie.
Ajajaj.
Przeładowuję. Rozwaliłem się. Jestem pod ostrzałem.
O kurde.
Dostałam! Potrzebny sanitariusz!
No.
Przeładowuję.
Dlaczego nie chce wziąć? A, bo...
Bo walczy.
Druga osłona rozwalona.
Ale dlaczego nie mogę wziąć broni?
Bo jak leżysz, to nie możesz.
Ej, strzelają do mnie.
No i co ja ci mogę pomóc?
No i dobra, oddział wyeliminowany. <laughs>
No ale było fajnie, jak na pierwszy meczyk taki wspólny, mi się wydaje, że nie jest źle. Coś tam postrzelaliśmy, było trochę akcji, następnym razem będzie lepiej.
Tędy, chodźmy.
No, to trzeba, wiesz, tam ogarnąć te bronie, to wszystko tam, wiesz. Ale tak na pierwszy raz jest fajnie, żeby tak się zapoznać chociaż co i jak, nie? Bo tak, to co?
Tak. Ale wydaje mi się, że no damy ze 3 meczyki, jak będą takie szybkie, nie? Na odcinek.
Tak, tak, to jak najbardziej. No. Masz pakiet skarbu jakiś. Co, jeszcze raz gotowe klikać? Klikam. A ty jesteś gotowy?
Jak najbardziej.
O. No i fajno. Oczekiwanie na graczy. Musimy się po prostu w lepszym miejscu jakoś zrespić. 5, 4, 3, 2, 1.
Ej, no przecież to było dobre miejsce, nikogo tam nie było, mogliśmy na spokojnie.
No tak, czekać w sumie aż przyjdą.
Broń odbezpieczona. Jestem gotowa.
Walczmy razem, a zwycięstwo będzie nasze.
Właśnie jest dużo, bo jest takich różnych dużo, dużo opcji i tak dalej.
No zobaczymy, ja nie wiem właśnie na czym.
Jakichś tam właśnie takich opcji, mocy jakichś różnych, nie? I można tam coś, no każda postać coś tam innego, nie? I to tak trzeba się po prostu nauczyć. Czy już masz poziom jakiś piąty?
Oto twój czempion.
No właśnie nie wiem.
Piąty. O matko, 49 poziom, zobacz. Typiarka ma, typiarka czy tam typu, nie?
<laughs>
Gdzie lecimy?
Dobra.
Ja bym tu gdzieś się zrespił.
Tu, na szybko.
Wylądujmy tutaj.
Wylądujmy tutaj.
O, no.
Poprowadzę nas do zwycięstwa.
Ty znowu prowadzisz?
Szykujmy się do walki.
Mhm.
Tak.
Trzeba szybko, bo tu ktoś będzie leciał z nami.
Ja już mam broń. Znaczy chyba broń. Ej, tu są bronie.
Gościu też ma broń.
A co jeśli bronia nie ma 18 lat?
A ty masz, Michał, broń?
Oj, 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 mam.
Bo tu jest paczka.
Jest duża skrzynia z zaopatrzeniem. Nie zaszkodzi się dozbroić.
Następny pierścień jest daleko.
Chodźmy.
Trochę nie, no, o kurde. O, to idziemy.
Pierścień nie jest zbyt blisko.
Tu jest coś.
No właśnie coś zaznaczone.
Chodźmy w tym kierunku.
Trzeba się rozglądać.
45 sekund. Do pierścienia daleko, ruchy.
Pierwsza krew.
Dobra. To idziemy.
O, gościu. A, tu jest odradzanie. Się. O, tu są jeszcze bronie, jak chcesz.
Amunicja energetyczna tutaj.
Ja to mam dobre bronie.
Cechuje się małym opadaniem pocisków.
Okej. Jak macie takie dobre, to okej.
Znaczy nie wiem, bo mam tą lunetę, dlatego nie chcę zmieniać.
O kurde.
Co?
Dobre te bronie są.
Ej, kurde, bo się zaraz pierścień będzie zamykał.
No i dobrze, no ale przecież od pierścienia jesteśmy daleko.
No, musimy być w pierścieniu.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Gdzie wy jesteście?
Bo inaczej nas...
No ale przecież pierścienia to przecież pierścień widać na mapie normalnie.
To będzie wasz
To jest jak Danger Zone, to jest, zmniejsza się strefa po prostu.
No.
Jakbyś był blisko, to by cię było, że jesteś, nie, że jesteś poza jakby strefą i...
No, jesteś daleko od strefy.
A no i chyba o to chodzi, żeby być jak najdalej od tego pierścienia, tak? W sensie pierścienia.
Nie no, my musimy wejść do pierścienia.
Gdzie? Jak? Co ty gadasz?
No do tego kółka na mapie, my musimy tam dojść. Bo pierścień się zamyka przecież.
Zaopatrzenia w drodze. Leci zrzut zaopatrzenia. Zasłużyliśmy na to. Tylko zachowajmy ostrożność.
Nawet na mapie ci strzałkę pokazuje, że musisz tam iść, nie? Nie no, weź nie obrażaj się.
Ja się nie obrażam, tylko mówię, no dobra, no ja mówię, że nie umiem grać w tą grę. Nie wiem, o co jeszcze chodzi do końca.
A żeś wypluł.
Nowy lider zabójstw.
Atakuję wroga.
Co tu się wyprawia?
Jakiś gościu tu jest.
No trzeba go od razu walić na łeb. Jest!
Strzałem!
Zniszczyłem wrogą osłonę.
Leży. Osłaniajcie mnie.
Miałem taką trochę dziwną broń teraz. Takim... Nie strzelam normalnymi tymi, tylko muszę naładować.
Mhm. A taki laser ala.
Ale już mam normalną.
Tak, bo fajnie jakby mieć jedną taką, jedną... O, jesteśmy już przy pierścieniu.
Ja jeszcze nie jestem przy pierścieniu.
Nie, no już tu jesteśmy.
Już tam biegnę. A tam gościu gdzieś daleko w ogóle. Nasz.
A to już... Chyba dotrze do nas.
Jak nie dotrze, to... I co, myślisz tutaj kutabanić?
Znaczy, może nie kuta bandzie, ale chwilę można się... Ej, zostało 13 oddziałów z 38. Nie, 38.
Ale pasowałoby coś postrzelać gdzieś. Trzeba gdzieś sobie iść. Się rozejrzeć, bo z góry dobrze widać.
Nie widzę nikogo.
No ja tutaj też nikogo nie widzę, wszystko jest daleko, bo my tutaj byliśmy w sumie tu.
Sprawdźmy tamten obszar.
Mhm. Tam zginęliśmy chyba. Nie, na moście.
Jestem pod ostrzałem.
Serio?
No i po co tam poszedł?
Przeładowuję. Leczę się.
Gdzie? A, są.
Gdzie?
Zniszczyłem osłonę wroga.
Osłoń mnie, morze mięsa.
Zniszczyłem osłonę wroga.
Aha. Ginę.
Używam apteczki.
Atakuje wroga.
Żyjecie jeszcze, czy już nie?
Tak, skasowałem jednego.
Wróg powalony.
Jest.
Jestem pod ostrzałem.
Tu jest dwóch.
Przeładowuję.
Zniszczyłam wrogą osłonę. Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Runda druga.
Przeładowuję.
Rusza licznik pierścienia.
Długa droga do pierścienia.
Cel wyeliminowany.
Udało się czy nie?
Replikator w drodze.
Ej, bo ja nie mam amunicji w ogóle.
Nie mam amunicji energetycznej.
Jestem pod ostrzałem. To był ostatni wróg.
Dobra, udało się.
Póki nie spotkam kolejnego.
No, dobra.
Połowa oddziałów wyeliminowana.
O. Normalna broń w końcu. No właśnie, my musimy iść jak najdalej od tego.
No tak, ale na mapie jak masz to kółeczko, to takie jaśniejsze, to tam musimy się znaleźć.
Aha, dobra, bo ja nie zauważyłem, że jest tutaj taki, dobra, faktycznie, okej. Dobra, musimy iść troszeczkę dalej, nie?
No, ja już jestem przy wodzie.
Ja to wszystko zbieram.
Pierścień nie jest zbyt blisko.
Co się da. A ja tu jak spadnę, to się zabiję, nie? Chyba. Nie. Jednak nie.
Nie, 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 jak spadniesz to nie, bo ja zeskoczyłem. Ten se na tyrolkach jeździ.
Pierścień w zasięgu. 45 sekund.
Kurde, tam się gdzieś ostro grzeją. 10 oddziałów jeszcze.
No ale co, nie ciekawsze trochę nawet od CS-ika?
Pół minuty.
To jest bardzo fajne.
Pierścień niedaleko.
Ładuję osłony.
Grafika fajniejsza, nie? Bo tam tak...
Nie, to jest bardzo przyjemna gierka.
Tu się kogoś można spodziewać, trzeba uważać.
O, to ty?
Nie, nie, to, nie, nie, to gościu. Gościu strzela.
Uwaga!
10 sekund. Pierścień jest blisko.
Mam tu dodatkowe zaopatrzenie, uzbrójcie się.
Ładuję osłony.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Pierścień się zamyka, a my jeszcze w nim nie jesteśmy. Jeśli chcecie zginąć, to będzie wasz pogrzeb.
Ja tam idę.
Jak tu się A.
Zrzut zaopatrzenia w drodze.
E.
Dobra.
No i faktycznie, bo zapierdala ten pierścień.
No on się właśnie zbliża. Dlatego mówię, ja właśnie mówiłem o tym pierścieniu, że to trzeba przed nim uciekać.
No tak, od niego tak, ale... A mi chodziło na mapie.
A no właśnie, dlatego. Żeśmy się nie mogli dogadać. Tam jaki dinozaur, ej.
Uwaga! Nowy lider zabójstw.
Tam, Michał, musimy iść.
Nowy lider zabójstw. Gdy zaczynają kozaczyć, to popełniają błędy.
Idę, idę, biegnę przed siebie.
Skoczę tu? Nie. Nie, ja już nie żyję.
Skoczysz, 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 spokojnie, wiesz, to ci nie zabija od razu.
No ja wiem, ale... O, dupa. Aha, niestety.
Muszę się zająć ranami.
Nie, no jak wracać do pierścienia, jak... Ja pierdzielę, całe zdrowie mi zabrało.
Runda trzecia.
O dobra, jestem. Też już jesteś?
Rusza licznik pierścienia.
No nie jestem w pierścieniu, ale mi całą...
Czwórką, ulecz się czwórką.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
Replikator w drodze.
Wysyłają nam replikator.
Potrzebuję czasu na leczenie.
Osłoń mnie, Boże mięsa. Leczę się.
Potrzebna mi chwila na połatanie.
Pierścień już blisko. Mam jeszcze minutę. Urządzimy masakrę.
Dobra.
To ja się nie...
Jeszcze
Jeszcze dychamy.
Leczę się, osłaniajcie mnie. Pierścień w zasięgu. 45 sekund.
Dobra, ja uciekam trochę dalej od tego pierścienia, bo później
No ja idę też w stronę pierścienia właśnie.
problem jest.
Powolutku już.
Tu trzeba uważać.
Zostało 5 oddziałów.
Zostało 30 sekund. Bezpieczeństwo jest na wyciągnięcie ręki.
Ale ja tu nawet strzału nie oddałem prawie. Ale nie no, ogólnie spoko się gra.
Jesteśmy razem.
Dlaczego mi cały czas pokazuje, że mam użyć strzykawki?
Leczę się, osłaniajcie mnie.
10 sekund. Pierścień jest blisko.
Bo nie jesteś jeszcze w pełni uleczony.
O, wiem, wiem.
Bo ty musisz... A, teraz jesteś.
Uwaga, pierścień się
Nabok tutaj. Wszechstronna broń energetyczna.
Kierujcie się mapą.
zaopatrzenia w drodze.
Pierścień się rusza. Zrzut zaopatrzenia w powietrzu. To dar od bogów.
Dobra, lecimy do tego, nie?
Tak.
Bo za 27 sekund się zamyka.
Ja już jestem w pierścieniu.
A, bo to tu jest. Dobra.
Tam się gdzieś strzelają.
Ej, ktoś...
Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo. Ostrzeliwuję pozycję
No...
Chodź, chodź, chodź.
wroga.
Mówię, ktoś strzela, nie wiedziałem kto. Dobra, przeładuję sobie, idę na górę. Chodź na górę, jak możesz.
Tak, idę, idę.
Rusza licznik
Idą, idą we trójkę.
Komuś śpieszy się do grobu.
Spokojnie.
Dobra.
Tu.
Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Powaliłem plugawego
Leży?
Zrzut zaopatrzenia tam.
wroga.
Zniszczyłam wrogą osłonę. Rozwaliłam wrogą osłonę.
Jest, mamy to.
Leżą. Leżą, leżą, leżą.
To już cały oddział. Zero litości dla wrogów.
Ale mają tu
Przeładowuję.
4
skrzyneczki fajne.
Przeładowuję.
oddziały, jesteśmy w czołowej piątce.
Pierścień już blisko. Czas jest naszym sprzymierzeńcem. Zostały dwa oddziały wrogów. Urządźmy im rzeź i wydrzyjmy zwycięstwo.
Ale tu sobie można ulepszać te bronie.
Moi mili, zostały 2 oddziały, jesteśmy na podium.
Pierścień jest blisko.
Dobra. Teraz musimy się trzymać kupy.
Idę do was.
Ale tam dobrze zrobiłem te 3 fragi tam.
Zostało 30 sekund. Bezpieczeństwo jest na wyciągnięcie ręki.
Co? Gdzie jest moja broń?
Gdzie ty jesteś?
A, dobra, tutaj. Nie zabierajcie mi tego czasem.
No ja spokojnie.
To wszystko jest moje.
To już została końcóweczka.
Pierścień jest blisko.
Ej, bo ja dopiero się... Ej, jak stąd wyjść?
Spokojnie, spokojnie. Schodami, schodami.
Na dół?
Tak.
Ja biegnę właśnie. Zaraz dopiero się szczaiłem, że jestem tak daleko od was.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Ja.
Pierścień już ruszył, szybciej.
Ile zostało? 3 oddziały. Czyli 6 ludzi, tak?
Trzy oddziały. Tak. Znaczy, jest tam.
Jest, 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 jest.
Który to zrobił?
Co to za... Co tu się dzieje? Ja ginę.
Wy leżycie?
No we dwóch tutaj są, no. Zrobił się z tylu, że ja w ogóle. Aj, dobra.
Został jeden oddział. Kto walczy sam?
86 sekund do regeneracji.
Ale szkoda!
Koniec gry. O kurde, zginąłeś.
Drugie miejsce, moi mili, ależ to była emocjonująca gra.
No bo niepotrzebnie ktoś zamknął te drzwi. Od tego się zaczęło.
Ale szkoda, ja poszedłem im na plecy, nie? Ale...
Oto czempioni Apex.
No ładnie.
Kurczę, no blisko było.
Było blisko, jest fajnie. Mi się podoba tak.
Moi mili, mnie się bardzo podoba ta gra, będzie tego naprawdę dużo więcej.
Miejsce oddziału drugie, zabójstwa oddziału 8.
Jest super. Także masz również 3 flagi.
Zabici 3, zabici 2. Ładnie żeśmy poszli, ładnie.
Czekajcie na więcej, będzie tego dużo więcej. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.
Cześć.